Aktualności, wydarzenia, samorząd i gospodarka, kultura, sport i turystyka. Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
W sali konferencyjnej Inkubatora Przedsiębiorczości Gminy Kamienna Góra w Czadrowie odbyło się spotkanie inaugurujące prace związane z utworzeniem spółdzielni energetycznej. Nastąpiło też podpisanie listu intencyjnego przez cztery podmioty.
To witam wszystkich serdecznie w inkubatorze przedsiębiorczości Gminy Kamienna Góra w Czadrowie. Dzisiaj, na dzisiejszym spotkaniu podpiszemy list intencyjny pod utworzeniem spółdzielni energetycznej, o której rozmawiamy już od kilku miesięcy. Spółdzielnia energetyczna ma być próbą reakcji naszych lokalnych samorządów na zmianę cen na rynku energii, a także, a także próbą zabezpieczenia energetycznego naszego regionu. Dzisiejszy list intencyjny podpiszą partnerzy, którzy od początku pracują nad ideą utworzenia spółdzielni energetycznej, czyli gmina Lubawka, gmina Czarny Bór, gmina Kamienna Góra i spółka Sanicom. I zanim dokonamy podpisania tego aktu, poproszę pana Krzysztofa Solarza, dyrektora inkubatora, żeby przypomniał nam, jakie etapy są już za nami, co jeszcze przed nami i troszeczkę przybliżył jeszcze, szczególnie dla mediów, ideę spółdzielni energetycznej.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mamy okazję spotkać się dzisiaj, bo tak naprawdę mija już półtora roku, kiedy zaczęliśmy rozmowy i pracę na temat tego, żeby jakoś wspomóc nasz lokalny rynek energii. I mimo tego, że minęło półtora roku, to mam nadzieję, że zaczęliśmy już pracę naprawdę. Jesteśmy tak naprawdę na początku dopiero tej trudnej drogi związanej z rejestracją spółdzielni, z pozyskaniem finansowania i budową źródeł. Pozwolę sobie powiedzieć słów kilka na temat spółdzielni energetycznej i różnic między spółdzielnią a klastrem energii, czyli czymś, od czego zaczęliśmy nasze rozmowy półtora roku temu. Otóż spółdzielnia energetyczna powstaje głównie dlatego, żeby zabezpieczyć lokalny rynek energii, żeby obniżyć koszty samorządów i lokalnych przedsiębiorstw, żeby energetyka w kraju była energetyką rozproszoną, czyli bardziej bezpieczną. Nie opieramy się na jednym wielkim, dużym źródle, tylko budujemy wiele małych źródeł, które zapewniają bezpieczeństwo i gwarantują to, że będziemy mieli ciągły dostęp do energii. Ale jeżeli mówimy o spółdzielni, to nie tylko energii elektrycznej, ale ter- także energii cieplnej czy biogazie. Jeżeli chodzi o spółdzielnię, jest to podmiot, który jest już ustanowiony w prawie i mówi o tym ustawa o O Z E z dwa tysiące piętnastego roku i ten podmiot przede wszystkim posiada osobowość prawną. Głównym celem spółdzielni energetycznej jest to, żeby produkować energię Członkowie spółdzielni, żeby produkowali energię elektryczną na własny użytek i zaspokajali swoje potrzeby energetyczne. Jak Państwo pamiętają, rozpoczęliśmy rozmowy na temat klastra energii, ale przeszliśmy finalnie do spółdzielni, więc pozwolę sobie powiedzieć parę słów na temat różnic między klastrem a spółdzielnią energetyczną. Otóż e, główną różnicą jest to, że spółdzielnia energetyczna posiada osobowość prawną, klaster nie. Klaster jest tylko porozumieniem cywilnoprawnym pomiędzy członkami. E, w klastrze energii wymagany jest podmiot, który posiada koncesję na obrót energią elektryczną, w spółdzielni nie, co też znacząco upraszcza proces zarządzania taką spółdzielnią energetyczną. Są też wymagania obszarowe, czyli obszar, jaki może zajmować spółdzielnia, to są maksymalnie trzy sąsiadujące ze sobą gminy, które są pod obsługą jednego operatora energetycznego. Natomiast klaster energii musi się zamknąć w obszarze jednego powiatu. W naszym przypadku, kiedy mamy gminy, które sąsiadują, ale są z dwóch powiatów, czyli z powiatu wałbrzyskiego i z powiatu kamiennogórskiego. Jeżeli chodzi o wolumeny produkcyjne, to spółdzielnia ma te wolumeny ograniczone, zaraz pokażę jak bardzo, ale plusem jest to, że spółdzielnia może zacząć funkcjonować już od jednego kilowata produkcji energii elektrycznej i jeżeli zarejestrujemy spółdzielnię na bardzo małym wolumenie, możemy pozyskiwać środki na rozbudowę tej spółdzielni. Natomiast w przypadku klastra energii musimy mieć duże wolumeny produkcyjne, które będą finansowały nam obsługę, firmę, która pośredniczy w obrocie tą energią elektryczną. No i bardzo ważną różnicą jest to, że spółdzielnia energetyczna posiada już w prawie ukonstytuowane ulgi i benefity, czyli mamy tutaj zwolnienia z opłat. Natomiast jeżeli chodzi o klastry energii, są to dopiero projekty ustaw, które prawdopodobnie mają się pojawić, ale to już słyszymy od dwóch lat i czekamy ciągle na ustawę, której jeszcze nie ma. Warunkami do utworzenia spółdzielni energetycznej, które spełniamy, jest to, żebyśmy, że w skład spółdzielni mogą wchodzić podmioty, które mieszczą się na terenach wiejskich albo miejsko-wiejskich, czyli nie możemy współpracować z gminami miejskimi. Mogą to być, to być, jak wspomniałem, trzy sąsiadujące gminy, ale maksymalnie spółdzielnia energetyczna może składać się aż z tysiąca członków. Czyli my rozpoczynamy współpracę w cztery podmioty, trzy podmioty samorządowe, jedno przedsiębiorstwo. Natomiast w przyszłości mamy nadzieję na zapraszanie do spółdzielni kolejnych podmiotów i rozbudowywanie jej do dużo większych rozmiarów. Warunkiem koniecznym, o którym musimy pamiętać przez cały, cały czas naszej pracy, jest to, żeby siedemdziesiąt procent energii, którą zużywamy w ramach spółdzielni energetycznej, pochodziła z naszych własnych źródeł i muszą to być źródła O Z E, czyli czy fotowoltaika, czy wiatraki, czy biogazownia, to musi być siedemdziesiąt procent naszej produkcji. W przypadku samorządów mamy ten plus, że samorządy mają po kilkadziesiąt, jak nie kilkaset niektóre punktów poboru energii elektrycznej, więc możemy dowolnie wybierać poszczególne punkty i włączać je do spółdzielni energetycznej. Nie wchodzimy do spółdzielni ze wszystkimi punktami jako samorząd, czyli w ramach rozbudowy naszych źródeł możemy dokładać kolejne punkty poboru energii, które będą w ramach tej spółdzielni współpracować.
I tak jak Państwo również widzą, mamy ograniczone możliwości produkcyjne. Jeżeli chodzi o energię elektryczną, to moc źródeł to jest dziesięć megawatów, moc cieplna trzydzieści megawatów i roczna produkcja biogazu to jest czterdzieści milionów metrów sześciennych. E, oprócz korzyści, o których już wspomniałem, związanych z założeniem e, spółdzielni energetycznej, jest to oprócz zwiększenia bezpieczeństwa energetycznego regionu po prostu uzależnienie się od zewnętrznych dostaw energii elektrycznej, ponieważ możemy budować nasze źródła wraz z magazynami energii, które pozwolą nam pracować w niektórych miejscach off-gridowo. Poprawiamy oczywiście jakość środowiska naturalnego poprzez zmniejszenie emisji, poprzez budowę nowych instalacji O Z E, ale także poprawiamy konkurencyjność naszego regionu. Stwarzamy możliwość do zachęcenia inwestorów do tego, żeby do nas przybyli, ponieważ jesteśmy w stanie zaprosić ich do spółdzielni, zagwarantować im tanią energię elektryczną czy energię cieplną po odpowiedniej cenie, no i z gwarancją oczywiście dostawy. Tworząc nowe instalacje, czy to biogazownie, czy budując farmy fotowoltaiczne, czy inne źródła, jesteśmy również w stanie stworzyć nowe miejsca pracy w regionie, czyli stworzyć też szereg, stworzyć zapotrzebowanie dla fachowców, którzy byliby w stanie budować dla nas te źródła, kolejno je serwisować i obsługiwać. I teraz przejdę do procesu zakładania spółdzielni energetycznej i pokażę, na jakim etapie obecnie się znajdujemy. Proces zakładania spółdzielni należy rozpocząć od wybrania zespołu, który chciałby tą spółdzielnię utworzyć. My już to uczyniliśmy. Następnie musimy opracować statut spółdzielni, dokonać wyboru organów tej spółdzielni i dokonać rejestracji spółdzielni w Krajowym Rejestrze Sądowym. I w tym momencie otwiera się przed nami ścieżka do pozyskiwania finansowania na źródła, na koncepcje, na projekty i na to, co chcielibyśmy robić w spółdzielni. Kolejno po wybudowaniu źródeł musimy zarejestrować spółdzielnię w KOWR-ze, a następnie podpisać umowę z operatorem sieci dystrybucyjnej i spółdzielnia może już funkcjonować. I tak jak wspomniałem, w naszym przypadku to mogą być już cztery punkty poboru energii. Tutaj jest kolejny slajd, który pokazuje, na jakim etapie obecnie się znajdujemy w tej naszej długiej drodze. Obecnie jesteśmy na etapie prac koncepcyjnych, czyli zebraliśmy już wszystkie dane dotyczące naszych punktów poboru energii i one są obecnie analizowane i przygotowywana jest koncepcja na podstawie naszego bieżącego zużycia i bieżącej produkcji, której, jak wiemy, no, moglibyśmy mieć więcej. Co ważne, znajduje się tutaj też ta graniczna linia, która pokazuje nam, w którym momencie jesteśmy w stanie starać się o finansowanie, więc ja zachęcam mocno do tego, żebyśmy zintensyfikowali pracę i będę naciskał tutaj grupę, która dokonuje analizy, żeby jak najszybciej przygotowała nam dokumenty, żebyśmy mogli się z nimi zapoznać, zarejestrować spółdzielnię w K R S-ie i wtedy możemy starać się o środki z różnych programów, czy to z Energii dla Wsi, czy z Krajowego Planu Odbudowy, o których będę mówił w drugiej części naszego dzisiejszego spotkania. W kwestii harmonogramu prac dla naszej spółdzielni wraz z datami wygląda to następująco. Jesteśmy obecnie na etapie wstępnej analizy biznesowej i opracowaniu, opracowaniu planu autorskiego, który otrzymamy do połowy marca. W połowie marca również planowane jest spotkanie warsztatowe w grupie roboczej z ekspertami z Ośrodka Doradztwa Rolniczego z Minikowa, którzy pomogą nam wykonać szczegółową analizę biznesową i przygotować te dokumenty rejestrowe. Chcielibyśmy w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego mieć gotowe dokumenty rejestrowe do zarejestrowania spółdzielni energetycznej. Następnie e, mamy już troszkę więcej czasu, bo jesteśmy w stanie przygotowywać tutaj system rozliczeń wewnętrznych pomiędzy poszczególnymi e, członkami spółdzielni energetycznej, przygotować umowę z operatorem sieci dystrybucyjnej. I tutaj też mamy plus, bo wiemy już, że Ministerstwo Rolnictwa mocno pracuje nad tym, żeby ten dokument był dla wszystkich operatorów e, jednakowy, więc e, ministerstwo mocno dba o to, żeby proces zakładania spółdzielni, jej funkcjonowania uprościł się. No i do końca roku chcielibyśmy mieć już opracowany również model zarządzania spółdzielnią energetyczną. W kwestii budowy źródeł, tak jak widzimy, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, jesteśmy rozpocząć inwestycje, w stanie rozpocząć inwestycje na pewno po dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W tym roku raczej jest to nierealne ze względu na konieczność przeprocedowania wszystkich formalności związanych z budową nowych źródeł. W kwestii efektów, tak jak Państwo widzą, to o czym wspominałem, no planujemy zbudować przede wszystkim źródła energii, które będą tą energię generowały na zaspokojenie potrzeb członków spółdzielni, ale z tą możliwością, że będziemy rozbudowywać tą spółdzielnię i zapraszać do niej kolejnych partnerów, którzy będą pochodzili z gminy Czarny Bór, z gminy Kamienna Góra czy z gminy Lubawka. Także Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie, a teraz chciałbym wszystkich zaprosić na uroczyste podpisanie listu intencyjnego w sprawie, w kwestii związanej z działaniami w sprawie założenia spółdzielni energetycznej na naszym obszarze.
Po latach jeżdżenia z pieczątkami w kieszeni to
Jeżdżę z tym.
Jeszcze jeden.
To możemy wszyscy może tak wrócimy.
Tak, na końcu sobie zrobimy takie jedno, no.
O. Właśnie, można wstać.
To za chwilkę jeszcze.
Ładnie. W amerykańskim stylu. To takie ulubione.
W Lubawce.
Tak. O. O, właśnie D'Artagnan. Tutaj dobrze, no to...
Dziękujemy bardzo.
To już gesty światowej klasy.
Czyli rozumiem, że każdy ma swój egzemplarz.
Każdy egzemplarz dla, dla nas, tak? Dziękujemy bardzo. Znajdujemy się w inkubatorze przedsiębiorczości gminy Kamienna Góra w Czadrowie i finalizujemy dzisiaj tak naprawdę półtoraroczny okres pracy, a związany z tym, w jaki sposób poprawić bezpieczeństwo energetyczne dla naszego obszaru, w jaki sposób przeciwdziałać tym zmianom cen energii na rynku energetycznym, który wpływa na kondycję finansową naszych samorządów. Te rachunki grozy, które otrzymujemy również jako samorządy, dość mocno dotkliwie odczuwamy przy konstruowaniu budżetów, więc dość długo wybieraliśmy formułę prawną, która byłaby dla nas najbardziej satysfakcjonująca. Dość długo zastanawialiśmy się, czy powinien być to klaster energii odnawialnej, ale jednak nasze tu lokalne uwarunkowania pozwoliły nam podjąć decyzję, że to spółdzielnia energetyczna jest tym dobrym rozwiązaniem, tym bardziej, że pojawiły się na, w perspektywie środki szczególnie celowane do gmin wiejskich, które mają nam pomóc walczyć o bezpieczeństwo energetyczne, poprawę tego bezpieczeństwa energetycznego w regionie. No i dzisiaj tutaj podpisaliśmy w Czadrowie list intencyjny Pod utworzenie tak naprawdę tego, tej spółdzielni energetycznej wspólnie z gminami sąsiednimi, czyli gmina Czarny Bór, gmina Lubawka, gmina Kamienna Góra, no i nasz partner w postaci spółki Sanicom. To jest ta czwórka, która podjęła się tego działania i przed nami jeszcze bardzo dużo pracy związanej przede wszystkim z planowaniem inwestycji, no i wspólnym rozliczaniem się tak, żeby przy rodzinnym stole ustalić pewien, pe, pe, pewną, pewną wysokość tych cen energetycznych, żeby były satysfakcjonujące i przede wszystkim niższe niż na rynku energetycznym.
To jest dopiero taki podpis, a ruszycie, jak to wszystko tak się uda, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Tak, przed nami dość trudny okres, który ma za zadanie przede wszystkim zarejestrować tą spółdzielnię w Krajowym Rejestrze Sądowym. Później będziemy pracować nad planami inwestycyjnymi i pozyskiwaniem środków, między innymi z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, z programu Energia dla Wsi. Dzisiaj jeszcze dość długo będziemy tutaj siedzieć i rozmawiać na temat poszczególnych planów, jakie mają tutaj gminy. No a dwa tysiące dwudziesty czwarty to będzie ten okres, kiedy będziemy planować inwestycje, uzyskiwać niezbędne zezwolenia, pozwolenia, no a później je wspólnie realizować.
Panie burmistrzu, co taki zwykły Kowalski będzie miał z tego, że dzisiaj to podpisaliście?
Panie redaktorze, tak jak powiedział już pan dyrektor Krzysztof Solarz, przede wszystkim chodzi nam o uniezależnienie się od cen prądu, które idą <clears throat> teraz cały czas do góry, tak? Taka jest idea, która nam przyświeca. I to będzie prąd dla naszych mieszkańców, ponieważ oświetlenie uliczne, oświetlenie szkół i wszystkie urzędy, które też potrzebują energii elektrycznej, należą do naszych mieszkańców, tak? Im te ceny będą mniejsze, tym nam będzie się żyło lepiej, będziemy mogli te środki przeznaczyć na inne ważne również cele dla każdego mieszkańca.
To pan jest dzisiaj gospodarzem tego wydarzenia.
Tak, Inkubator Przedsiębiorczości jest gospodarzem dzisiejszego spotkania, ponieważ inkubator zaangażował się mocno w to, żeby zostać koordynatorem właśnie tutaj prac związanych z utworzeniem spółdzielni energetycznej dla trzech samorządów oraz spółki Sanicom.
Pan y, to wszystko przygotowuje, widzę tutaj tę prezentację i cały pilotaż to u pana jest.
Inkubator zaangażował się w tę pracę, ponieważ ma świadomość tego, że spółdzielnia, która powstanie, nie będzie służyła tylko i wyłącznie samorządom i mieszkańcom, ale będzie też możliwością dla przedsiębiorców, żeby przedsiębiorcy i producenci rolni dostali dostęp do taniej energii elektrycznej, do stabilnych dostaw tej energii i żeby ten rynek energii elektrycznej był pewny w naszej okolicy.
Padła data dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Realne to jest?
E, takie mamy założenia. Spółdzielnię energetyczną chcielibyśmy zawiązać jeszcze w tym roku, aby móc starać się o finansowanie ze środków zewnętrznych na budowę źródeł, na opracowanie dokumentacji projektowej. Natomiast realna budowa tych źródeł różnych, czy to fotowoltaiki, czy biogazowni, czy wiatraków, e, są to prace długotrwałe, więc rozpoczniemy je prawdopodobnie dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale finalizacja trudno powiedzieć, kiedy będzie, być może dwa tysiące dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. Będzie to proces ciągły, ponieważ spółdzielnia ciągle się będzie rozwijała. Nie jest to twór, który zawiążemy i który pozostanie w pierwotnej formie, tylko on ma na celu rozwijanie się, poszerzanie, e, grupy, która będzie współpracowała ze spółdzielnią i budowy coraz to nowych źródeł.
Czy ja jako taki zwykły obywatel mógłbym wiedzieć, o jaką kwotę walczycie?
W tym momencie, mm, walczymy o środki w wysokości czterystu tysięcy złotych na opracowanie dokumentacji projektowej i kolejny program to są kwoty dwudziestu lub dwudziestu pięciu milionów złotych na budowę źródeł energii, ale o tym możemy rozmawiać dopiero w momencie, kiedy będziemy mieli już zarejestrowaną spółdzielnię.
Panie wójcie, Czarny Bór też chce sięgnąć po to, aby ta energia u was była tańsza.
Tak, no ubiegłoroczna sytuacja spowodowana kryzysem energetycznym y, zmusza samorządy y, do podjęcia takich działań, aby pozyskiwać tą energię taniej. Jest to szansa dla naszej gminy, ale też i dla naszych mieszkańców, przedsiębiorców, żeby ta y, cena energii była bardziej stabilna. Myślę, że to jest doskonały przykład na to, jak samorządy powinny współpracować, aby tą energię produkować, ale przede wszystkim ustabilizować cenę tej energii.
Tutaj też zapytam się o inkubator przedsiębiorczości gminy Kamienna Góra. To jest dobra taka działalność jego w tym kierunku.
Oczywiście, dlatego no, my jesteśmy z powiatu wałbrzyskiego, ale chętnie przystąpiliśmy do, do współpracy z gminami z powiatu kamiennogórskiego. Wykorzystaliśmy troszeczkę też położenie geograficzne do tej współpracy i jest to naturalne, że, że taka współpraca może przynieść owoce, a inkubator przedsiębiorczości jest takim, można powiedzieć, katalizatorem, który nas tu łączy i, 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 i jakby prowadzi ten cały proces, aby tą spółdzielnię założyć, zarejestrować i zacząć produkować albo inwestować i pozyskiwać jeszcze środki zewnętrzne.
Panie prezesie, wam też by się ten prąd przydał?
Prąd jest podstawą działalności naszej firmy. Wszystkie urządzenia, które są do tego, żebyśmy mogli segregować odpady w sposób właściwy, oparte są o, o energię elektryczną. Energia elektryczna jest dużym kosztem w spółce, wobec tego przystąpienie <clears throat> do inkubatora i poszukiwanie wspólnie tutaj z samorządami rozwiązań, żeby uzyskać tańszy prąd, jest dla nas bardzo ważne, dlatego też tu jesteśmy.
Co by Was interesowało? Panele, wiatraki, biomasa?
Generalnie każda formuła, która będzie ekonomicznie uzasadniona. Dzisiaj około pół megawata już mamy postawionych paneli, paneli, ale tak samo kolejne jeszcze będziemy stawiać, ale również temat jest całkiem poważny w rozwiązywaniu, poszukiwaniu tematu biokompostowni, tak? Także to tematy, jeśli tylko będą na to pieniądze, które można będzie wykorzystać, na pewno będziemy rozważać.